Witam wszystkich. Dzisiaj, jak widać, nadaję z dość nietypowego miejsca, ale sprawa, o czym za chwilę będziecie mogli się sami przekonać, jest równie nietypowa. Dlaczego nietypowa? Chodzi bowiem o reklamę Vizira, w której pani wsypuje proszek niekoniecznie do tej przegródki, do której powinna go wsypywać. Na pewno kojarzycie ten motyw z mojego pierwszego filmu. W końcu obejrzano go już ponad milion sto tysięcy razy. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tańsze proszki w reklamach nigdy nie dopierają? Oczywiście był to rażący błąd agencji reklamowej, która przez jedenaście miesięcy nie chciała się do tego błędu przyznać. Jednakże parę dni temu wyszła zupełnie nowa wersja tej reklamy, tym razem poprawiona.
Chyba żartujesz.
Nie, naprawdę. Zobaczcie sami.
Tu pierze vizir, a tu tańszy proszek. A tu tańszy proszek.
Tańszy proszek nie dobrał, ale...
Zróbmy test. Tu pierze vizir, a tu tańszy proszek. A tu tańszy proszek.
Tańszy proszek nie dobrał.
A tu tańszy proszek. A tu tańszy proszek.
Nie chciałbym się tutaj przesadnie chwalić, ale uważam to za jeden z największych sukcesów Adbustera. Oto bowiem zupełnie amatorski kanał publikowany w internecie wpłynął na ogólnopolską kampanię reklamową o wielomilionowym budżecie. Zmiana ta dokonała się nie tylko dzięki mnie, ale głównie dzięki Wam, bo to Wy współtworzycie ten kanał. Możemy zatem przybić sobie piątkę, że wspólnie wpłynęliśmy na ogólnopolską kampanię reklamową Vizira. Piona! Jest jednak jeszcze jedna reklama, którą chciałbym się zająć i być może powtórzyć sukces sekretu Vizira. Oto ona.
Czy wiesz, że cztery na pięć dorosłych psów cierpi na choroby zębów i dziąseł spowodowane przez kamień nazębny? Teraz jest na to sposób. Sztuczne szczęki.
Reklama dowcipna, lekka, łatwa i przyjemna, a na dodatek wirusowa. Można by rzec, reklama idealna. Pałeczki Dentastix pojawiły się na polskim rynku ponad dwa lata temu. Wtedy też pierwszy raz mieliśmy okazję zobaczyć tą reklamę. Zwróćmy jednak uwagę na jeden zabawny szczegół. Ponad dwa lata temu dowiedzieliśmy się z tej reklamy, że cztery na pięć dorosłych psów cierpi na choroby zębów i dziąseł. Dzisiaj, po dwóch latach intensywnej kampanii sprzedażowej pałeczek dentastix, z tej samej reklamy dowiadujemy się, że nadal cztery na pięć psów cierpi na choroby zębów i dziąseł. Co to oznacza? A. Dentastix nie działają. B. Nikt ich nie kupuje. C. Reklama kłamie.
Chyba żartujesz.
Napiszcie w komentarzu pod filmem, co o tym sądzicie. Tymczasem na koniec jeszcze mała, magiczna sztuczka. Jeżeli masz na sobie lub przy sobie dżinsy z zamkiem błyskawicznym lub jakikolwiek inny ciuch z zamkiem błyskawicznym, zwróć uwagę, co jest napisane na uchwycie tego zamka. Jeżeli jest to Y K K, to witaj w globalnej wiosce. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.